Siema.
Cześć.
Witamy was w kolejnym odcinku na kanale Pogrywajki przy piwie. Z tej strony Łabędź.
I pan Żółtko.
Odgrywamy dzisiaj ostatni odcinek, miejmy nadzieję, <laughs> z serii Ice Ice Hockey Challenge.
<laughs>
Przechodzimy do ligi, znaczy do finałów rozgrywek światowych, czyli najpierw Amerykanie, jak widać, a potem zobaczycie, może nie będziemy spoilowali. No i jest tak, może na wstępie. Przejrzeliśmy materiały z tamtych wyciętych tych faili.
Mhm, tak.
Nie było tam ciekawych tematów takich, które byłyby godne tutaj poruszenia, więc sobie to darujemy. Coś jeszcze było?
To w tamtym odcinku?
Znaczy no, tak do powiedzenia teraz, tak na dzień dobry chyba. No i tam rozgrzewaliśmy się i wyszło na to, że jednak ten strój, ten Killersów, tak, czy tam jak to tam będzie lepszy.
Mhm, o ten właśnie. Tak, że o wiele łatwiej nam szło, udało nam się ukończyć grę.
Tak.
Także łatwo nie było, to od razu podkreślę, ale udało się. Mieliśmy jednak taką przewagę, nie że jednym punktem i było ok.
Tak.
No dobra.
No, to zaczynajmy.
To zaczynajmy męczarnię.
Tak. Popcornu dziś nie mamy, do jedzenia nic nie mamy, natomiast raczymy się dzisiaj pod piwkiem, którego ważenie i pierwsze rozlewanie możecie zobaczyć na zwiastunie naszego kanału.
Tak,
Nie wiem, kiedy ten odcinek zostanie opublikowany, no niemniej to tak nagrywamy go dzień po tym, jak...
utworzyliśmy zwiastun.
Znaczy, no, mniej więcej, no. Znaczy jak zaczęliśmy nagrywać zwiastun, bo to się rozłożyło.
Zaczęliśmy, no tak, zaczęliśmy na 2 dni, prawda?
Tak, przepis macie w opisie, to tam się dowiecie, dlaczego to się rozłożyło w czasie i... No i dobra, lecimy.
Dobra. Skład ustawiony. Dobra, jedziemy.
Tak. Na treningu, tak, nawet nie lamiłem za bardzo, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie teraz.
No, z racji, zresztą już to wspominaliśmy, z racji tego, że ten kostium charakteryzuje się mocniejszym atakiem niż obroną, więc ciężko będzie w ogóle w jakikolwiek sposób obronić super atak ze strony przeciwnika.
Tak.
Mieliśmy taką akcję, gdzie jeden super atak posłał trzech zawodników plus bramkarza.
Tutaj całą drużynę, tak, całą drużynę wysłał.
Tak, całą drużynę, mimo tego, że Łabędź
Łapał.
łapał tak odpowiednio dobrze, próbował obronić tą akcję.
Tak. Przepraszamy was za tutaj jakieś szczekania czy inne odgłosy. Generalnie mamy otwarte okna, no bo jak wiecie, zaczął się już sierpień, jest gorąco, no i nie dałoby się wysiedzieć przy zamkniętych. No.
Uuu, słupek.
Super.
Ej, nie zdążyłem przechwycić.
Aś, cwaniak.
O rany.
A. Tak, gdyby była nieco większa obrona w tym stroju, to byłby w ogóle chyba idealnym strojem.
To zgadza się.
Go nawet tak ściąć w trakcie kombosa by cię nie mogli.
Dobra, jest pierwsza bramka, prawda?
Prawda?
Ale to dopiero początek meczu.
Tak.
Tu już nie należy się przedwcześnie cieszyć.
No, Boże, dobra. Co ja się ruszałem w górę.
Tak, niepotrzebnie.
Kurczę, no a na rozgrywce się tak fajnie ustawiałem. Już nawet... A, dobra.
Patrz, jak fauluje. No i dwóch agresywnie atakuje i co? I faulu nie ma.
No, byłem ustawiony z ręką, nie wiem czemu nie złapałem.
No może wejdzie? Nie.
Może naszym widzom słówko wyjaśnienia a propos tego podpiwku. Na zwiastunie widać, że z kranika z beczki leje się biały płyn, natomiast potem się stukamy z brązowym podpiwkiem w szklankach. Po prostu jak z tej beczki on się leje, to piana leci, sama piana dosłownie. No jest to wywołane tym, że jest on dość mocno nagazowany i to się momentalnie rozpręża, no, w momencie, kiedy on wychodzi, no, z kranika.
O rany. Aj! Uff.
Uff, remis. No poprzednio nam szło lepiej.
Tak.
No ale tragedii nie ma. Co prawda trzeba wygrać, no ale damy radę.
No.
No aż, no.
No i zaczynałem przegrywać.
No jest. <laughs>
Oj, nikogo nie tknęło, może coś z tego być.
Dobrze.
Luke, I'm your father. To jest takie już...
Luke, ja jestem twój tatienek. <laughs>
<laughs>
No właśnie.
Tak, Joe, dawaj.
No kurde.
O nie.
Joe trzymał.
No i gdzie jest ta cała drużyna? Czemu oni wszyscy tam polecieli? Łap. Nie wypuszczaj. Dawaj.
No dobra. No to cwaniaczki. Ale szkiwka.
Jej, jaki fart.
No. Jeszcze żeby ktoś tam był, żeby to przejąć. No kurde.
Już się wypompowaliśmy z energii.
No.
Oj, jest!
Jest.
Jest! Samobój chyba nawet. Wygrywamy.
Ciekawszy samobój nam się na treningu trafił, no ale nie nagrywaliśmy. No nie, no kurde.
No nie, no. Oj.
Oj, nie będzie łatwo. No nie.
No nie, no kurde, no.
Ja nie...
No takie szmaty puszczać.
Kurde, nie wiem, no widziałeś, że na treningu mi...
No widziałem, no ale no co. Dawaj.
Przegrywamy?
Nie. Remis był chyba? Nie, teraz jest remis.
Nie. Jest sens.
Ile wtedy było? 12-9? Czy coś koło tego.
Tak, chyba tak.
No to teraz gorzej nie będzie.
A to nie był wynik z Kanadą?
Nie. A może?
Oj, przepraszam. <laughs>
No i był spoiler.
Dobra.
Ach.
Oj.
No i będzie ciężko.
Nie wiem. O. Oj.
Tak.
Prowadzimy.
Prowadzimy. Ale nie ma co się cieszyć, to za niskie <laughs> prowadzenie jest.
Dawaj, Joe.
Ach.
Ech. Tak jest.
Yeah.
Czy po zakończeniu tego meczu zrobimy cięcie, czy nie? Czy jedziemy dalej?
Robimy cięcie. Wybaczcie, ale to już naprawdę nie są przelewki, no, a my nie jesteśmy tacy pro, żeby tutaj kozaczyć. Już jeden odcinek mieliśmy z failami, więc
Myślę, że na tą serię wystarczy.
tak.
<laughs> Uwaga. Tak jest, dawaj.
Dokładnie.
Zobacz, jak fauluje.
Ale co wam powiem, to wam powiem, ze zwiastunu to jesteśmy dumni.
<laughs> Tak, kawał dobrej roboty.
Tak.
Nie spotkałem się, żeby jeszcze ktoś takie coś odwalił.
<laughs> Tak.
<laughs>
No i trzeba przyznać, bardzo niestandardowy jak na zwiastun <laughs> takiego kanału.
Tak, no. Pomyśleliśmy właśnie, że no, nie będziemy robić jakiejś tam animacji w jakimś programie graficznym, tylko żeby się wyróżnić, prawda?
Czy tak.
No, żeby być właśnie tacy wyjątkowymi.
Tak. I tak jesteśmy bardzo niszowym kanałem, więc Zobaczymy, gdzie ten zwiastun trafi. Wrzucaliśmy, znaczy dorzuciliśmy go na Quake'a, zobaczymy, czy go przyjmą na główną. Dobra. Gdzieś tam jeszcze go tam na jakimś forum chyba tam podlinkowałeś.
Tak.
No, może gdzieś jeszcze go tam gdzieś zlinkujemy czy coś, no.
Może wy macie jakiś pomysł, gdzie by go umieścić.
Tak. To już by była bardzo dobra reklama kanału.
Czekamy na propozycję.
Wiecie, no. Tak jak mówię, jesteśmy dość niszowym kanałem, nie liczymy na jakąś spektakularną widownię, ale z drugiej strony myślę, że 100 widzów jest tak w naszym zasięgu, tak jakby się dało właśnie jakoś rozreklamować, no. I tak nie pobieramy, nie wyświetlamy reklam z AdSense'a. Jak są jakieś reklamy, to tylko dlatego, że tam YouTube wykrył prawa do utworów muzycznych jakichś. No więc...
Uważaj. Właśnie, za bardzo był rozpędzony, żeby puścić supera. Ale i tak wygraliśmy. W 8 sekund wątpię, żeby nas strzelili te dwie bramki.
No.
Tak jest.
Yeah.
Brawa, piona.
Dobra.
Amerykanie rozwaleni są.
Tak, przejdźmy do tego. Do wyboru strojów może i tam zrobimy cięcie.
Spoko. <clears throat> Także doszliśmy do finałów i robimy cięcie, nie żegnamy się.
Tak. Tak. Witajcie ponownie.
Cześć i czołem.
Tak jak już był spoiler, ostatni mecz z Kanadą.
Zgadza się. Wybieramy ten sam strój.
No, ten sam strój, ten sam skład, tradycyjny,
Mhm.
sprawdzony, najlepszy. No i tak jak widać, łatwo nie będzie. Bronią kombosy.
Moment. No nie.
No nie, no kurczę.
O.
Jest.
No, nie wysadziło go w powietrze, ale dobrze, bo prawdopodobnie by obronił.
Mhm. Czy jakby obronił, to by go nie wysadziło w powietrze, ale dobra. <laughs>
No.
Tutaj wiecie, tutaj nawet przewaga 3 punktów nie jest jakaś kolosalna.
Nie, nie z tymi drużynami.
Tutaj naprawdę nie przelewki. Tak. Trzeba uważać cały czas, bo tym bardziej, że jak widzicie, jeszcze 2 minuty meczu, a nam się powoli już energia zaczyna kończyć.
Łap, łap. Fred jeszcze full ma. Jeszcze się nie wykazał.
Ej, niedobrze, niedobrze.
O, może coś tego wyjdzie. Jest.
Jest.
3-0. Uff.
Ale tak jak mówię, nie ma co szaleć, bo...
No. Za mało energii już było.
Mhm.
Oj!
Prawie.
Ładnie się zapowiadało.
Mhm. Spojenie. Ten już nie ma energii.
Jest! Piona.
A, dobrze.
Pięknie.
No ale tak jak mówię, to wciąż nie ma co szaleć, bo to... No nie no, pół minuty do końca tercji, ale no... No, jest niebezpiecznie. No, za wysoko byłem.
Oj. Kurde, no szkoda, że ciebie nie uderzyło. <laughs> Oj.
Za blisko.
Nie.
No co jest?
Kurde.
Byłem pewien, że byłem ustawiony, ale dobra, może się przesunąłem za bardzo. No i widzicie, to tak jak mówię, no nie przelewki, kurczę, to się może jeszcze...
Dobra, ważne, że wygrywamy.
Tak, ważne, że wygrywamy.
Oj.
Mamy ten punkt zapasu, no bo tak jak remis jest dla nas niekorzystny, to jeden punkt wygrywamy, jeden zapasu jeszcze, ale no...
Co z tego widzisz, co się dzieje?
Oho, dobra. Po wszystkiemu.
Od razu, 6 sekund.
Ściął mnie. Tak.
No, panie.
Oj, oj.
Jest.
Jest.
No, Pit już energii nie ma.
Mhm.
Co nawet korzystnie dla nas się składa.
Tak. Jest git.
O!
No odetchnąłem. Z kolei troszkę za daleko, on lubi troszkę tak pod kątem, nie?
No, co jest? Łapią. Tylko ją złap. O, pan. Jest tak daleka?
No.
No, świetnie.
O.
Ale tu się zdarzało, że oni we dwóch
Tak, to tak.
potrafili nam właśnie wbić bramkę.
No jest fajnie, że stracili jednego, ale...
Ja to bym się nie cieszył.
Tak, nie ma co się tak jakoś strasznie cieszyć, bo to jest.
Jest. A ten Pit to nie jest na bramce czasem?
A nie wiem. Nie. W polu.
Ten co tam, no, zdenerwowany był.
<laughs> No, ach! Dobra, czekaj, czekaj.
Aż, dobra. Pomyłka. Aj, karamba.
No i kombos będzie. Dobra, nie
No nie. <laughs> Ja cię kręcę, jaka walka.
Jest!
Yeah.
Uff.
No, bez szaleństw, druga tercja.
Dobra, jest ich trzech już z powrotem.
Tak.
Oj. Dobra. Jest 8-4.
No dobrze, jest tak, 8-4. Jest dobrze. Jest dobrze.
No, może jeszcze załyczyć. Dobra. I tu się wszystko wyjaśni.
Tak.
Mamy full energii, więc może uda nam się jeszcze dobić. Co nieco.
O. Możesz ty.
Joe już się wypompował. No.
O, to nie było ładne.
Tak jest.
Tylko...
Ojejku, co się dzieje?
No.
No, leć! O rany.
O, ludzie, ludzie, ludzie.
No dobra. To już koniec.
No nie, no nie, nie, nie dałoby rady.
2 minuty. 2 minuty.
Mhm.
Ludzie, kurde, co się dzieje?
Tak na ich połowę.
Przynajmniej tyle.
Jest.
Jest.
Może wygramy.
Tak. Trochę ciszy. Skupienie.
Nie w tą stronę. Ej! Ej! Dobre, na dobre wyszło.
No w sumie gra na czas jest dla nas korzystna, nie?
Mhm.
Oj. Nie.
11 sekund.
No.
Nie ma szans, no. Nie ma szans, żebyśmy przegrali, no. Jest!
Jest! Dobra.
Udało się.
Jest!
Przeszliśmy grę.
Tak.
Uff.
Kolejna seria za nami.
Uff. Zdrówko. Oj. Ten mecz był bardzo męczący.
Tak.
Ja się dziwię, dlaczego nam tak łatwo poszło z Amerykanami.
No, w sumie nie było za ciężko.
Uff.
No ale dobra.
Jeszcze obejrzymy ending.
O, obejrzyjmy ending. Będzie trochę fotek.
Tak. O.
Jakiś pomysł na następną serię?
No na razie kunia sobie odpuścimy.
Chyba tak.
<laughs> Na razie sobie zrobimy przerwę. Na taką serię dłuższą. Czekaj, no Mariana już wyczerpaliśmy. Turtlesy wyczerpaliśmy.
Tak. No bo w jedynkę Turtlesów ani w dwójkę Mariana to raczej nie ma sensu.
Oj. Nie, tym bardziej, że to jest dla jednego gracza.
Dokładnie.
No. Nie wiem, to coś trzeba wykminić, nie wiem. Ciężko tak powiedzieć mi na chwilę obecną. Jakby co, zawsze będziemy nagrywać pojedyncze produkcje lub Potrzymaj mi piwo.
Tak. No i zawsze już możemy się przenosić na SNES-a chociażby.
Tak, no na SNESie mamy i Turtlesy, i Mariana.
No.
Tak, możemy kombinować. No i na konsole przenośne. Tam też jest co wybierać.
Tak, tak.
O, krótsza seria niż Goal.
Krótsze nieco.
5 odcinków nam to zajęło.
No.
Gdzieś tak po mniej więcej pół godziny.
Tak.
Średnio.
No. No dobra.
Trochę trwała.
Koniec.
Czas się pożegnać. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na naszym kanale. Cześć i na razie.
Trzymajcie się, heja.